Sylwia Grzeszczak to postać, która z pewnością zwróciła uwagę mediów jeszcze przed tym, jak na dobre rozpoczęła swoją karierę. Warto jednak zauważyć, że jej drogę do sukcesu można by określić jako nieco wyboistą. Już na samym początku można było ją zobaczyć w programie Od przedszkola do Opola, gdzie zyskała sympatię widzów dzięki swojemu urokowi oraz talentowi wokalnemu. Choć młoda Sylwia miała za sobą występy dziecięce, to największy przełom w jej karierze zdarzył się znacznie później. W dniu siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku artystka zdobyła ogromną popularność dzięki piosence Co z nami będzie, która powstała we współpracy z zespołem Liber. Ten hit z roku dwa tysiące ósmego okazał się kluczem do serc wielu Polaków, co otworzyło jej drzwi do dalszej kariery muzycznej. Po tym sukcesie Sylwia nie zwalniała tempa i nagrała kolejne przeboje, wśród których znalazły się utwory takie jak Małe rzeczy, Sen o przyszłości, Księżniczka, Tamta dziewczyna oraz Och i Ach. W ciągu lat zdołała zdobyć tytuł jednej z najpopularniejszych piosenkarek w Polsce, jednak zanim osiągnęła ten sukces, musiała przejść przez wiele wyzwań. Warto również przypomnieć, że zanim Sylwia zdobyła szczyty popularności w branży muzycznej, w przeszłości brała udział w programie Idol, gdzie młoda wokalistka miała szansę zaprezentować swój talent przed szerszym audytorium. To jednak nie był jej jedyny występ telewizyjny, jej charyzma i talent przyciągnęły uwagę publiczności w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, kiedy to miała okazję zaprezentować się w programie T V P. Pamiętam, jak w wieku sześciu lat rozczuliła widzów swoimi szybkimi i błyskotliwymi odpowiedziami na pytania prowadzącego, Michała Juszczakajewicza, który pytał ją o różne aspekty życia i preferencje nastolatek. Krótko po rozmowie zaprezentowała również utwór Byle było tak autorstwa Krzysztofa Krawczyka, który w tamtym czasie cieszył się ogromnym uznaniem. Występ ten pozostaje w pamięci wielu, a nagranie z Transp nieprzerwanie krąży po sieci, przyciągając nowych widzów. W kolejnych latach Sylwia nieustannie wracała pamięcią do tego telewizyjnego debiutu, który przyczynił się do jej kariery. Po tragicznym odejściu Krzysztofa Krawczyka, jego twórczość stała się dla niej szczególnie ważna. Artystka nie omieszkała w mediach społecznościowych wspomnieć, jak duży wpływ miał na jej rozwój podczas występu, w którym miała okazję zaprezentować swoje umiejętności. Właściwie każdy występ Sylwii na scenie to nie tylko muzyka, ale także emocje, które potrafi przekazać widzom. Ujęła ich serca swoją interpretacją piosenki Byle było tak podczas koncertu poświęconego Krzysztofowi Krawczykowi, który miał miejsce w Opolu. Jej muzyczna charyzma oraz wyjątkowy styl sprawiły, że została uznana za jeden z najlepszych występów tego wydarzenia. Takie chwile utwierdzają jej fanów w przekonaniu, że Sylwia Grzeszczak to artystka, która potrafi nie tylko śpiewać, ale również tworzyć niezapomniane emocje na scenie.